Siemanko, witam was serdecznie w kolejnej części Heroesów 6. To jest już odcinek 8. Jesteśmy w mieście, w tym moim miasteczku i sobie ulepszymy tych gości, tych ziomków. Nie wiem, jak to kupić, kurde, ale chyba wszystko trzeba mieć, żeby dalej to rozbudować, więc zaczekamy jeszcze jeden dzień. Kurde, ten <clears throat> J. Woods. O! Ziomeczku, idziesz tu do mnie. Bardzo wysoki. Moi drodzy, mamy wielki problem, mamy bardzo duży problem. Nie wiem zupełnie, co mam robić. To nie da się, to nie da się, to musimy sobie kupić. Jak nas zaatakuje, to będziemy mieli bardzo, bardzo źle. Poczekamy jeszcze. Tylko żeby nie szedł w naszą stronę, błagam. O kurde. Fucking shit. Moi drodzy, jest bardzo duży problem. Ponieważ chyba się nie wybronimy. Będziemy walczyć. Dobra, mamy ogromny, bardzo ogromny problem. O Jezu. Z kogo by tu atakować? Ghul, co on robi w ogóle? Weźmiemy tutaj, żeby zginął. Chociaż szczerze wam powiem, że strzelę w niego. Mogłem jednak strzelić w tego gościa. W tego potworka. Lamasu. Kurka. Kurka wódka, jedziemy. Ziomek, wyłaź stąd. Będziecie walczyć, będziecie walczyć, będziecie ostro walczyć. Przydałby się znowu atak bohatera. Aczkolwiek niestety jeszcze chyba ze dwie tury musimy poczekać. Albo chyba, bo to jest co dwie, albo co turę. Aha, tu jeszcze stoi ziomek. Co za człeń. Dobra. Tym pójdziemy tu. Nie widzę, co tam się dzieje bardzo. Nie wiem, może da się to jakoś przed ten... Przestawić.
Oho. O cholera jasna. Co on zrobił? Co on robi? Co za wariat. O fuck, tu jest jakaś katapulta taka dziwna. Troszkę. Ja pierniczę. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje, moi drodzy? Weźmiemy sobie tutaj, żeby go zaatakować najpierw, tego ghula całego. Cyk. Tego znowu pyk. Cholera, troszkę się boję. Coś mi się ekran przygasa troszkę, ale nie, dobra, jest w porządku. Przypał, naprawdę jest przypał. Kurde. Kontraatak będzie. O, jest trochę lipa, lipa. Nie zabij mi wszystkich. O fuck. O kurde, wszystkich mi zabije teraz. Ja pierdzielę, ale przypał. Jakbyśmy wygrali, byłoby super. Tak to kurde lipa trochę, no fuck. No to tego weźmiemy. O kurde, ale jest... Moi drodzy, jednak ten ziomek jest bardzo mocny. No i chyba, nie wiem, przegramy, przepierdzielimy wszystko po kolei. Jest ciężko, jest naprawdę bardzo ciężko. Anioł stróż. Wybierzemy sobie... Co mi tu znowu ekran gaśnie? Pomocy, pomocy! Dobra, wszystko dobrze. Cyk. Zginie jeden. Kurde, oni są tak, tak, tak mocni. Anioł stróż. Kurde, no wygramy to, proszę, proszę, wygrajmy to, bo to naprawdę będzie super walka. Strzelaj w niego. Fuck, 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 fuck. Niedobrze, niedobrze.
Ajajajajaj, cholera. Pyk. Ten jest niezniszczalny chyba, ta. O ile się nie mylę. Zginie od 1 do 10. Od 0 do 1, przepraszam. No nie zginął żaden. Ale mi teraz pieprznie. Moi drodzy, naprawdę lipa. Przegraliśmy tą walkę. Już można ogłosić oficjalnie, że ją przepierdzieliliśmy. Co tu robić? Hajsy, co robić? Pomóżcie mi, pomóżcie mi. Fuck. No niedobrze jest. Kurde. Leczenie. Weźmiemy leczenie dla tego ziomka. Może będziemy mieli jeszcze jakieś szanse. Jak to wygląda dziwnie, moi drodzy. Z góry całkiem inaczej. Fuck. No, raczej tego nie wygramy. Raczej tego nie wygramy. Tura piąta już. Tamten coś mi rozpierdziela, ale przypał. Kurde, już przegrałem. Moi drodzy, bitwa przegrana. Twój bohater nie żyje. Możesz go wskrzesić w auli bohaterów w jednym z twoich miast. Straty. Wszystkie, kurde, bohaterowie mi zniszczyło. Przegrana walka. Czas gry 43 minuty. Moi drodzy, było bardzo trudno, naprawdę. To jest poziom niski. Było naprawdę, kurde, bardzo trudno. Nie wiem, co się stanie. No dobra. W kolejnym odcinku sobie zobaczymy jakiś inny może tryb gry. Będziecie widzieć to w odcinku 8 bodajże, albo 9. Teraz jest odcinek chyba 8. To będziecie widzieć w odcinku 9. No dobra, to ja się z wami żegnam. Jeżeli filmik Ci się spodobał, to daj łapkę w górę, udostępnij go znajomym, żeby sobie obejrzeli, żeby się zapoznali z tą grą, że na poziomie niskim cholera jest naprawdę bardzo trudno. No i co, zasubskrybuj mój kanał, żeby być na bieżąco z moimi filmami. No to tyle w dzisiejszym odcinku. Żegnam się z wami serdecznie. Cześć!